Andrew Mitchella zwolniono dwa tygodnie temu po odbyciu kary czterech lat w więzieniu stanowym. Szczerze mówiąc, otrzymał wyrok z głupoty. Jako wychowanek sierocińca, zafascynowany życiem ulicy, zgodził się wziąć udział w napadzie na sklep spożywczy. Jak na ironię, Andrew nie zdążył nawet wejść do tego nieszczęsnego budynku, gdy włączył się alarm i natychmiast przybyli policjanci, by zareagować na wezwanie. Chłopakowi nie udało się uciec, bo funkcjonariusze zablokowali już wszystkie drogi ucieczki z miejsca kradzieży. Andrew odzyskał wolność dopiero po czterech latach. Cztery długie lata, podczas których nie było ani jednego dnia, by nie żałował tego, co zrobił. W murach więzienia nie wstąpił do żadnej ze społeczności przestępczych, co dało mu wcześniejsze zwolnienie. Niestety po zwolnieniu nie wziął pod uwagę faktu, że stosunek społeczeństwa do byłych więźniów nie należy do najlepszych. Przede wszystkim przejawiało się to w trudnościach ze znalezieniem pracy. Wydawać by się mogło, że dla osoby chcącej rozpocząć nowe życie nie powinno być z tym żadnych problemów. W rzeczywistości wszystko okazało się być inne. Zdecydowana większość pracodawców nie chciała widzieć w swoich szeregach byłych więźniów, w ich rozumieniu resocjalizacja nie istniała. Osoba, która raz złamała prawo, z pewnością zrobiłaby to ponownie. Dlatego gdy tylko Andrew wspominał o swojej przeszłości, od razu pokazywano mu drzwi. W końcu zmęczony włóczeniem się po urzędach i wszelkiego rodzaju firmach, trafił do starego przyjaciela, Henry'ego. Zamrożony w niezdecydowaniu u drzwi przyjaciela, Andrew nie mógł znaleźć w sobie siły, by nacisnąć przycisk dzwonka. Na szczęście drzwi wkrótce same się otworzyły, a w progu pojawiła się ciężka postać Henry'ego. Jak długo zamierzasz tak tutaj stać? Wejdź! Zrobiłem obiad, bekon i jajka. Andrew uśmiechnął się i poszedł za dobrodusznym mężczyzną, którego w końcu znał od lat. Po chwili przyjaciele siedzieli już w kuchni i omawiali obecną sytuację. Przede wszystkim Andrew był przygnębiony brakiem pracy i brakiem mieszkania. Pomimo tego, że Henry współczuł przyjacielowi, nie był w stanie mu pomóc. Sam żył skromnie, próbując przetrwać w tym trudnym świecie. Musisz zrozumieć, chętnie podzieliłbym się z tobą mieszkaniem, ale za dwa dni moja Mary wraca z dziećmi. No wiesz, mam trzy osoby do wyżywienia, dodał zawstydzony Henry. Andrew skinął głową, w pełni rozumiejąc słowa przyjaciela. W desperacji postanowił udać się do lokalnego baru i utopić smutki w szklance czegoś mocniejszego. Andrew długo nie mógł się rozluźnić, ale po drugiej porcji whisky nawet zaczął tańczyć. W końcu nie miał nic do stracenia.
Perspektywy przed nim były raczej niejasne, dlatego Andrew chciał spędzić trochę czasu w tym stanie, gdy też myśli jego płyną w zupełnie innym kierunku. W pewnym momencie, zmęczony ognistym tańcem, Andrew podszedł do baru, by zamówić sobie kolejną porcję whisky. Gdy tylko sięgnął do kieszeni spodni po portfel, ktoś cicho włożył mu pod rękę łokieć. Andrew ze zdziwieniem odwrócił głowę i zobaczył starszą kobietę, która patrzyła na niego z przebiegłym błyskiem w oczach. Czy mogę pani jakoś pomóc, proszę pani? Zapytał z trudem poruszając swoimi ustami. Kobieta wyglądała na co najmniej siedemdziesięcioletnią, a sam fakt, że przyszła do tego lokalu, wydawał mu się dość dziwny. Starsza pani uśmiechnęła się i powiedziała: Pomóc? Myślę, że tak. Możesz mi pomóc, kochany, ale najpierw wyjdźmy na zewnątrz i zaczerpnijmy lepiej świeżego powietrza. Andrew pokręcił głową, ale nawet nie stawiał oporu, nie miało to kompletnie sensu, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego nie do pozazdroszczenia położenie i brak mieszkania. Jak się okazało później, nieznajoma z baru nazywała się Elizabeth Morgan. Niedawno skończyła siedemdziesiąt pięć lat i zdecydowanie zainteresowała się Andrew. Gdy jednak pani Morgan wyjawiła istotę swojej prośby, chłopak poczuł się nieswojo. Co? Prosi mnie pani, abym został pani mężem, ale jak to? Różnica wieku między nami wynosi prawie pięćdziesiąt lat. Co ja powiem moim znajomym, przyjaciołom? Jaka będzie ich reakcja i jaka korzyść z takiego małżeństwa? Zawołał Andrew, który momentalnie wytrzeźwiał. Pani Morgan spojrzała na swojego rozmówcę z nieukrywaną ironią i natychmiast rzekła. Korzyść? Uwierz mi, będziesz miał z tego pożytek, chłopcze. Chcę, abyś stał się moim mężem tylko na papierze, wiesz? Poza tym będziesz mógł sobie żyć jak chcesz, rozumiesz to? Andrew westchnął ze zmęczeniem i otarł pot z czoła. Dopiero wtedy zdał sobie sprawę, że propozycja pani Morgan miała jednak pewne znaczenie. Mianowicie dawała mu stałe mieszkanie, które mogło natomiast pomóc mu w znalezieniu normalnej pracy. A co z tym, że będzie musiał mieszkać ze starszą kobietą? To nie problem, no bo czego nie robi się dla dobra sprawy? Okej, niech tak będzie, proszę pani, ale jeśli jednak mnie pani zamierza oszukać, to może mieć pani później pretensje wyłącznie do siebie, bo tego samego dnia złożę pozew o rozwód, podsumował Andrew i wyciągnął rękę do rozmówczyni na znak porozumienia. Pani Morgan grzecznie skinęła głową, obiecując, że chłopak na pewno nie będzie żałował swej decyzji. Tego samego wieczoru Andrew zadzwonił do Henry'ego i uprzedził go, że nie przyjdzie na noc, bo rozwiązał swoje problemy i znalazł mieszkanie.
Elizabeth Morgan okazała się być całkiem miłą kobietą, która nie tylko umiała pięknie mówić, ale także i dotrzymywała swych słów. Odtąd między nią a Andrew zrodziły się nawet czysto przyjacielskie stosunki. Spali w zupełnie innych pokojach, a ich ścieżki krzyżowały się dopiero po południu w kuchni czy salonie. Tylko jedna rzecz niepokoiła świeżo upieczonego narzeczonego. Od czasu do czasu doprowadzało go to do irytacji. Przez cały ten czas Andrew nie mógł zrozumieć motywów działania tej gościnnej starszej pani. Dlaczego tak nagle musiała wyjść za mąż za młodego mężczyznę? Jaki był w tym sens? Andrew nie mógł uzyskać odpowiedzi na to pytanie, nawet bardzo tego pragnąc. Pani Morgan natomiast wolała o tym nie rozmawiać, utrzymując tajemnicę swojego działania za zasłoną milczenia. Przyjaciele i znajomi, dowiedziawszy się o ślubie Andrew, zaczęli nawet z niego drwić. Uważali go za żigolaka, przekonani, że uda mu się rozwiązać swoje problemy wyłącznie kosztem innych. Warto powiedzieć, że Andrew trudno było poradzić sobie z tym wyśmiewaniem i potępieniem ze strony innych. Pomimo tego nadal znosił niedogodności w imię tej umowy zawartej z panią Morgan. Co więcej, po ślubie rozważył nawet zalety tego nierównego związku. Teraz miał mieszkanie, pracę, którą zdobył dzięki troskliwej, starszej kobiecie, która, jak się okazało, miała wielu znajomych w przeróżnych strukturach miasta. W tym samym czasie Andrew nadal nic nie wiedział o przeszłości samej Elizabeth Morgan. Czy była zamężna, czy zawsze mieszkała sama, a może miała dzieci albo wnuki, a może nawet prawnuki? Wszystko to przed nim skrywała, nie potrafiąc się otworzyć. Któregoś dnia, wracając z pracy nieco wcześniej niż zwykle, Andrew zauważył na stole dziwną teczkę. Pani Morgan nigdzie nie było widać, co oznaczało, że zapewne poszła do sklepu spożywczego. Starsza pani zawsze o tej porze chodziła na zakupy, starając się, by zdążyć na obiad, gdy jej fikcyjny, młody mąż wracał z pracy do domu. Andrew wiedział, że nieprzyzwoicie jest brać w swoje ręce cudze sprawy, ale z drugiej strony teczka leżała na stole, co oznaczało, że Andrew mógł z łatwością po prostu do niej sięgnąć. Gdy jednak zobaczył, co było w środku, poczuł się wyjątkowo nieswojo. Na wierzchu znalazły się wyniki badań lekarskich przeprowadzonych dwa dni wcześniej. Po szybkim rzuceniu na nie okiem Andrew aż westchnął. Ręce mu się trzęsły, twarz stała blada jak kreda. Wielokrotnie czytał raport medyczny, ale nadal nie mógł uwierzyć w to, co tam napisano.
Elizabeth Morgan była poważnie chora. Rak w stadium nieoperacyjnym. Dla nieszczęsnej starszej kobiety był to wyrok śmierci. Andrew doskonale to rozumiał. Jednocześnie pani Morgan tak umiejętnie maskowała swoje objawy, że nawet on nie mógł wcześniej niczego podejrzewać. Gdy jednak chłopak dokładniej przestudiował zawartość teczki, natknął się na jeszcze bardziej szokujący dokument. Okazało się, że był tam testament sporządzony na rzecz Andrew, czyli męża Elizabeth Morgan. Oprócz domu zapisała mu także depozyt bankowy na kwotę kilku milionów dolarów. Andrew stanął i nie mógł uwierzyć własnym oczom. Był tak zszokowany, że nawet nie zauważył, jak drzwi domu cicho się otworzyły, a w progu pojawiła pani Morgan. Widząc teczkę w rękach męża, zrozumiała wszystko bez słów. Czyli już wiesz. To moja wina. Myślałam, że zdążę wrócić przed twoim przyjazdem, ale wyszło jak wyszło, powiedziała starsza kobieta nieco drżącym głosem. Andrew odwrócił się i patrząc żonie w oczy zapytał. Ale po co to wszystko? Dlaczego sporządziłaś testament na moją rzecz? Pani Morgan położyła torby z zakupami na podłodze i usiadła na krześle, żeby złapać oddech. Całe życie poświęciłam pracy, Andrew. Zbudowałam karierę, podążałam za marzeniami i ambicjami, ale tak naprawdę nigdy nie byłam szczęśliwa. Nie mogłam mieć dzieci, dlatego mój mąż odszedł do innej kobiety, a ja zostałam sama. Wszystko byłoby dobrze, ale ta choroba to mnie zmieniło, wiesz? Spojrzałam wstecz na swoją przeszłość i zdałam sobie sprawę, że nie żyłam wcale tak, jak chciałam. Zdecydowałam się więc wyjść za mąż. Wreszcie. Z młodym mężczyzną. Nawet jeśli to była fikcja, tak choćby dla zabawy, ale żeby w końcu móc wszystkim utrzeć nosa i umrzeć, po prostu będąc żonatą. Chciałam to wszystkim udowodnić. To takie oszukiwanie samej siebie, to oczywiste. Ale jakie przy tym przyjemne, powiedziała pani Morgan, z trudem powstrzymując łzy. Andrew zbladł. Zaczął mieć wrażenie, że od nadmiaru informacji jego głowa zamieniła się w jeden wielki, brzęczący ul. Podchodząc do pani Morgan, objął ją ramieniem, próbując pocieszyć. W tej chwili zrobiło mu się żal tej kobiety, która na całym świecie nie miała już nikogo. Nawet dalekich krewnych. Tak naprawdę pani Morgan chciała przeżyć po prostu ostatnie miesiące swego życia w iluzji szczęśliwego, rodzinnego życia i nie miała na myśli nic złego ani nie do przyjęcia.
Pomimo tego, że lekarze dawali Elizabeth Morgan zaledwie kilka miesięcy, żyła jeszcze kolejne trzy lata i zmarła w spokojny jesienny poranek, kiedy liście już pożółkły. Przez cały ten czas Andrew był przy niej, odgrywając w jednej osobie rolę męża i pielęgniarza. Najciekawsze było to, że wcale nie zależało mu na pieniądzach. Pani Morgan okazała się miłą, życzliwą kobietą, przy której Andrew czuł się bardzo dobrze i komfortowo. Pomimo że od śmierci staruszki minęły już dwa lata, chłopak nadal w każdą niedzielę przychodził i odwiedzał jej grób. Otarwszy łzę, pozostawiał wieniec z niezmiennym napisem: ukochanej żonie od pogrążonego w żałobie męża.